Marek, zrób wreszcie porządek z tymi kartonami. Przecież tu nawet w lustrze nie można się przejrzeć. Poza tym w tym mieszkaniu jest magazyn. No Marek, słyszysz mnie?
Co ty chcesz, Marzena?
No żebyś te kartony usunął, to już tam chyba leży z 2 tygodnie albo i więcej.
Dobrze, że mi przypomniałaś, bo to już tam leży, a ja ci miałem coś pokazać.
Co tam jest znowu takiego? Jakby to było takie ważne, to byś od razu to rozpakował.
Zapomniało mi się. Widzisz, bo jakby ci to powiedzieć.
No słucham.
Już kupiłem coś na mieszkanie nowe.
Już? Po co? Przecież remont nawet się jeszcze dobrze nie zaczął.
Była okazja, więc kupiłem. Za chwilę ci pokażę.
Dobra, to mi pokażesz. Ale jeszcze by jedna bardzo ważna rzecz.
Ale co znowu się stało? No przecież... Moment, królika muszę tutaj zrobić. Co się stało?
No dużo się stało. Trzeba u Michasi naprawić półkę. Hashtaga, chodź ci pokażę.
Moment, idę i no jeszcze muszę tutaj to położyć. Ach, królik, królik.
No chodź, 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 nie będziesz się nudził. Będziesz miał zadanie, zajęcie, pracę. Szybko ci dzień zleci.
Co się tam znowu dzieje?
No Michasia mówiła, że jej się ten hashtag rusza. Trzeba go przykręcić, żeby był stabilny, żeby nie spadł.
Ale jak on się rusza? Co tam z nim jest nie tak?
No nie wiem, sprawdź, może od początku źle go zamontowałeś, no i teraz są efekty.
Ale jak to jest, Marzena, możliwe? Przecież ten hashtag normalnie wisiał. Co ona tam robiła na nim?
Nic nie robiła, trzyma swoje rzeczy, skarbonki, książki jakieś.
A może za dużo tych książek tam jest?
No przestań, to jest specjalna półka po to. I tak nie ma tego za dużo. Zobacz, tu jest puste, a i tak ten hashtag jest jakiś taki leciwy.
Jak leciwy? Normalny hashtag, on już przecież rok wisi.
No właśnie, rok wisi, trzeba go naprawić. Zabieraj się do roboty i w ogóle.
A gdzie jest Michaśka tak przy okazji?
Poszła z babcią do sklepu, przyjdą gdzieś mniej więcej za godzinę.
No to wiesz co, to by trzeba było zrobić tak. Po pierwsze.
Ale jak zrobić? Przecież to ty masz robić. A poza tym to chyba nie trzeba jakichś punktów do tego.
Trzeba. Po pierwsze, musisz to wszystko pościągać z tego hashtaga, z tej półki. A po drugie, jak to zrobisz, to mnie zawołaj, okej?
Hej, stop, stop, gdzie ty?
No przecież Marzena, weź to pościągaj i tyle. No ja za chwilę przyjdę, to zrobię, idę po narzędzia.
No dobra, to ja to ściągam. Najpierw książki. Albo nie, zacznę od tej skarbonki. O, dosyć ciężka. Same papierki? Nieźle. Myślałam, że będzie więcej drobniaków. Proszę. Dobra, to odstawiam cię w bezpieczne miejsce. Teraz zegar. Ua. Uuu, ten chyba budzi do szkoły. Ale chwila, czy on w ogóle działa? O, działa! <laughs> O, przy tym zegarku nikt nie zaśpi do szkoły. A wam zdarzyło się kiedyś zaspać do szkoły? Jeżeli tak, to dajcie łapkę w górę. A jeżeli nie, to też dajcie łapkę w górę. To znaczy, że jesteście fantastyczni.
O, tu też coś jest.
No i co? Już gotowe wszystko?
Nie, bo tu znalazłam trochę skarbów.
Zostaw jej te skarbonki, bo wiesz, że oszczędza na wakacje.
A wy też oszczędzacie na wakacje albo na swoje wymarzone rzeczy?
A ty, Marzena, oszczędzasz?
No pewnie, tylko chyba nie za bardzo.
Dobra, zostaw jej. Ej, nie oglądaj tam, Marzena.
No i jejku, chciałam sobie sprawdzić.
Nie wolno zaglądać do skarbonek, coś ty. Ty o tym nie wiesz?
No, pierwsze słyszę, co ty wygadujesz, Marek.
Co ty, nie wolno otwierać skarbonek w trakcie oszczędzania, to jeszcze nie swoich.
Ale przecież tylko sobie zobaczył.
Dobra, Marzena.
No co ty?
Tu.
A wiesz, jaki tutaj? Tutaj tylko szeleści. Ale nie otwierałam.
Zostaw jej to.
No dobra, będę sama oszczędzać. A tu, zobacz, pamiętasz?
Kończ już, Marzena, bo chcę tą półkę naprawić.
Fajne. No zapomniałam, że to jest takie fajne. Dobra, no to które to zadanie teraz masz? Doświadczenie wykonać.
No tym razem akurat mamy takie zadanie z przyrody.
Ono może być bardzo fajne, bo jeszcze nie mieliście takiego zadania, nie?
Jak, mamo? Przecież my już robiliśmy kilka doświadczeń z przyrody.
Faktycznie, coś tam z tatą chyba robiliście, nie?
No.
Mhm, dobra. To rób sobie, dobrze, tylko pamiętaj, popatrz, musisz mieć zegarek z sekundnikiem, stoper, kartkę, długopis.
Przecież mam na hashtagu.
O widzisz, to sobie zdejmij, a ja idę. To potem mnie zawołaj, jak skończysz.
Papa. Halo, coś tutaj nie pasuje. Chwila, chwila. Czegoś nie ma na hashtagu. Moje skarbonki! Halo, ale gdzie one są? Przecież ja ich nie ruszałam. Zapytam się mamy. Albo nie, zrobię dochodzenie, bo kto je zabrał. Pomyślmy, jak to było. Jeszcze kilka dni temu przecież były skarbonki. I nagle wyparowały. Dziwne.
No i jak ci idzie zadanie, Michasiu?
Dobrze, dobrze. Gdzie to jest?
Co jest? Coś ci się zgubiło?
Nie, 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 tylko tak myślę o tym zadaniu.
Dobra, w takim razie nie przeszkadzam. Marek, te kartony! Tyle razy cię prosiłam!
Zapomniałem znowu, Marzena.
Zapomniałem i zapomniałem, wiecznie mi to powtarzasz, a nic się nie dzieje.
Tak to jest, jak się ma tyle spraw na głowie, Marzena, w domu. Tu hashtag do zrobienia, tu to do zrobienia, tu tamto do zrobienia, tu kartony do posprzątania. No bez przesady, Marzena.
Ale ja ci nie każę wszystkiego robić naraz, po kolei, jedno po drugim.
Jedno po drugim. Najpierw były kartony, 2-3 dni temu, potem był hashtag i tak leci kabarecik.
Miałeś mi pokazać, co jest w tym kartonie. Obiecywałeś i też zapomniałeś.
O, widzisz, dobrze, że mi przypomniałeś, to przy okazji zrobię porządek z tymi kartonami.
To już pokazuj, przynajmniej masz motywację, chodź.
Idę, poczekaj, Marzena, chwilę.
Znowu czekać, dobra, idź.
5 minutek dosłownie.
No zobaczymy.
Co się dzieje, Michasia? O zadanie chodzi?
Nie, nie, coś innego, siadaj.
No mów, o co chodzi?
Ty naprawiłaś tego hashtaga?
Naprawiałem, mama mówiła, że on coś tam, wiesz, się ruszał, on w ogóle się nie ruszał.
No, a kiedy to było?
Nie wiem, jakieś 2 dni temu, 3, jak byłaś z babcią w sklepie.
3 dni temu byłam z babcią w sklepie.
Ale o co chodzi, bo nie rozumiem. Naprawiony hashtag.
No dobra, to w takim razie w porządku.
I o to chodziło.
Tak, tylko tak pytam, bo mi się tak przypomniało.
No, a pomóż ci coś w zadaniu?
Nie, nie, dziękuję.
To idę.
A co, bo jeszcze mam na chwilę.
A co macie w zadaniu pomóż?
Nie, mam też do niej dwa pytania.
A co, ty jakieś dochodzenie tu prowadzisz, czy co?
Nie, tylko tak dopytuję.
Takie dopytywanie. Marzena, jesteś proszona do Michasi do pokoju.
Co znowu się dzieje?
Michaśka ma do ciebie jakieś pytania, ale nie wiem, o co chodzi. Mnie się pytała, kiedy robiłem hashtaga.
Nie pojmuję, dlaczegoś tak pyta.
No, też nie wiem.
Ja też coś słyszałam, że mówiła, że czegoś nie ma. Idę zobaczyć.
Idź, idź, sprawdź. Potem powiesz, o co chodzi, dobra?
A, i te kartony weź do kuchni.
No, wezmę. A to mi pomożesz, dobra?
Co chciałaś, Michasiu? Wołałaś mnie.
Tak, tak, mamusiu, usiądź sobie.
Zadanie już zrobiłaś? Słucham, pokaż.
Robię zadanie, ale mam pytanie. Mamo, coś tu mi się nie zgadza.
Co?
Mamo, ty pomagałaś tacie przy hashtagu?
Nie no, tylko pościągałam te rzeczy, ale kurzu tam miałaś, ci powiem.
Mhm, czyli ty też to robiłaś?
A weź, ile musiałam prosić tatę, żeby się za to zabrał. Jeszcze dobrze, że mu pozdejmowałam te wszystkie rzeczy. To przynajmniej się pospieszył.
To ty zdejmowałaś te rzeczy, które tam były?
No ja, co takiego dziwnego? A na drugi raz to tam sobie ładniej poukładaj wszystko.
To w takim razie dziękuję ci bardzo i możesz wrócić do taty.
A co ty jak detektyw tak się zachowujesz? Pytania zadajesz?
No wiesz, tylko szkoła, zdania, szkoła, zadania.
Wiem, taka szkolna monotonia. Idę do taty, bo mam mi coś pokazać. Potem ci powiem, co to było.
Tata coś kupił?
Widzisz, jaki w przedpokoju jest magazyn. Pełno kartonów. Pewnie coś tam jest fajnego.
Okej, okej. Mhm.
Marek, te kartony. Na ciebie można liczyć, no.
Mogłaś na mnie poczekać, Marzena.
Proszę, wyręczyłam cię. Reszta należy do ciebie.
To od czego zacznę? Od małego kartonika czy dużego?
Myślę, że od największego. Ciężkie to.
A widzisz, ciężkie, ciężkie.
Co ty kupiłeś do tego nowego mieszkania? Jakieś cegły? Pustaki czy co?
Ani cegły, ani pustaki, ani co.
Teraz mi się zaczyna wszystko układać w pewną całość. Skarbonki zniknęły, tata z mamą robili hashtaga i jeszcze tata teraz zrobił zakupy. O nie, za moje pieniądze! O nie, muszę sprawdzić, co tam oni oglądają.
To chodź, te największe pudło weźmiemy.
No, proszę.
Ile oni tego nakupili?
Całe moje oszczędności na wakacje. Co teraz?
No Marek, rozpakowywuj to w końcu. Daj ci pomogę przecież, bo... Co ty kupiłeś?
Fajne, nie?
No ale co to jest aż tyle?
No, wyciągaj.
No sam wyciągnij, przecież to ciężkie jest.
Trzeba zrobić mały porządek. Tu wszystko przesunąć. Te telefony.
Twój też tu jest.
No jest i twoje też. A te kartki czyje są?
Moje.
No to uwaga, wyciągam. Zacznę od tego dużego czy małego?
No pokaż to. Dobra, ten mały dawaj.
Uwaga. No i co ty myślisz?
Co to jest?
Haha, na nowe mieszkanie.
Ale to już kupiłeś takie coś?
Ha, to nie wszystko. Pokażę ci tą drugą część. O, jakie ciężkie, to jest jeszcze cięższe.
A to jest do tego też zestaw?
No to jest do tego.
Co oni tam tak głośno? O czym oni tam rozmawiają i co oglądają? Takie zakupy? To aż tyle kasy miałam w tej skarbonce. Nie no, to jest niemożliwe. Ja chyba się nie... Dobra, idę do pokoju.
Wydawało mi się, że ktoś tam był.
Coś ty, Michasia, lekcję robi. Dobra, otwieraj to.
Moment, tylko karton muszę wynieść.
O!
O, ty już zdań zrobiłaś?
A nie, tak sobie sprawdzam, co robicie. Co to za karton przy okazji?
Ten karton tu już stoi bardzo długo w przedpokoju. Nie widziałaś go?
Nie, nie zauważyłam, ale zauważyłam coś innego.
Co zauważyłaś? Co takiego?
No właśnie.
Nie no, już chyba wszystko wiem.
Co takiego?
To, co tam stoi w kuchni.
Mój zakup na nowe mieszkanie.
Tatuś już kupił, tylko jeszcze nie wiem dokładnie co.
Ciekawe, kto sfinansował.
Ale jak sfinansował?
To ty tego nie kupiłeś?
No ja to kupiłem, a kto to miał kupić? Ten karton trzeba potem wynieść.
Nie rozumiem, o co chodzi. Michasia!
Michaśka, o co chodzi ci z tym finansowaniem?
A nic, a czy czegoś tam tutaj brakuje w tym pokoju?
Nie. Brakuje ci czegoś, Marzena?
No nie, wszystko jest jak było.
No, więc o co chodzi, bo nie rozumiemy z mamą.
Spójrzcie sobie na tą półeczkę, czyli na hashtaga.
No i co, widzisz tam coś?
Nie no, książki.
Porządek.
Tak wyczyściło, że aż głowa boli.
Tylko się cieszyć, mama ci posprzątała.
No oczywiście sama ci mówiłam, ile kurzu tam jest.
No.
Jednej rzeczy tutaj brakuje, a właściwie to dwóch.
Nie, mnie tam niczego nie brakuje.
Dla mnie też w porządku.
A gdzie są skarbonki?
No, gdzie są skarbonki?
No jak to gdzie w szafie?
Ale jak w szafie?
Jak w szafie?
Sam kazałeś mi je wziąć z półki.
Wiem, no ale to przecież jak już hashtag zawisnął, to mogłaś się z powrotem postawić na tym hashtagu.
Ale kazałeś mi w ogóle to usunąć, bo na biurku też robiłeś.
No to widzisz. To się wszystko wyjaśniło. W takim razie skarbonki za chwilę trafią na swoje miejsce. Coś ty myślała, że co się stało?
Ciekawe, czy pełne, czy puste.
Otwierałaś te skarbonki?
No co ty? Przecież sam gadałeś, że do czyichś skarbonek się nie zagląda.
To mamo, pokaż tą skarbonkę. A właściwie to obie.
Puh, nie ma sprawy. Proszę bardzo.
No widzisz. Ty się tak przejmowałaś o jakieś skarbonki. O co ci właściwie chodzi, Michasia?
Proszę.
O.
Jedna kotek. Druga misiu.
No.
Chyba wszystko się zgadza.
Ale jak wszystko się zgadza? To jest niemożliwe, żeby czegoś brakowało.
Muszę sprawdzić oko.
No i co?
Zgadza się, ale już myślałam.
Co takiego?
Ja myślałam, że tata kupił te rzeczy za moje pieniądze.
No coś ty.
Nie, no tata by się chyba nie odważył. Sam mnie upominał, żebym nie zaglądała do twoich skarbonek.
Mówię mamie, że to przynosi pecha potem w oszczędzaniu.
No, to dobrze.
I tak się wszystko ładnie wyjaśniło. Ale chwila, Marek. Przecież nie pokazałeś mi jeszcze właśnie tego, co kupiłeś.
Tata, pokazuj, pokazuj, chodź, chodź.
Przynieś właśnie, Marek, no czekamy.
Idę. Bo mi się będzie to bardzo podobało.
Mamo, co to jest właściwie?
Ja nie mam zielonego pojęcia.
Jak nie masz pojęcia, skoro to widziałaś?
Idę, idę.
O, pokaż, pokaż.
Masz, trzymaj. O. No i pytanie teraz, gdzie to będzie stało?
Ale jak stało?
No, czy w twoim pokoju, czy w naszym pokoju?
To się jeszcze zobaczy.
Marek, otwieraj, nie gadaj, dawaj.
No to otwieramy. Może zacznę od tego.
No.
Wiesz, co to w ogóle jest?
No wiem, przecież to jest robot sprzątający.
No i otwieramy robocika.
Okej, stop, tak.
O, to ja mam pomysł. On teraz będzie wyręczał cię ze sprzątania pokoju.
Ale jak? Przecież on tylko odkurza.
Ha, i tu cię zaskoczę. On odkurza i on myje podłogę, wyobraź sobie.
Co, aż tak?
A, i to nie tylko.
A co jeszcze robi?
Sam się czyści, wyobraź sobie.
Ale jak? No pokaż.
Zaraz ci wszystko pokażę. On, wyobraź sobie, bierze, najpierw odkurzy całe mieszkanie, umyje, a potem wraca do bazy, tam gdzie się ładuje i co robi?
Sam się czyści?
Jak to możliwe?
Wszystko wam za chwilę pokażę.
Już się nie umiem doczekać prezentacji.
No, a ja tym bardziej.
Jesteście gotowe?
Tak, tata, nie marudź.
No jejku, otwieraj, naprawdę.
Uwaga. Para. Ty patrz, pod kolor biurka.
Wow. Będzie pasowało.
Aha, proszę.
Uhuhu. Ale masz szczotki.
Ale ładny, biały.
Raz, dwa, tutaj.
No, szczotki jak szczotki, nie? Aż dwie. No, a tu się leje wodę.
I gdzie to myję?
No, wszystko ci pokażę. Tu popatrz. Tu sobie nalewasz wodę.
A gdzie ten brud idzie?
Do tego samego pojemnika idzie.
O!
Ale jak to możliwe?
Normalnie. Tu lejesz wodę, a z tej części jest na brud.
No? Aha, no to ci powiem sprytne.
No ale jak się on sam czyści?
Odpowiedź na to znajdziesz w tym oto pudełeczku.
Mhm, to dobra, to otwieramy. To idę wodę nalać.
No to idź nalać wodę, a ja przygotuję tą stację. Tadam! Proszę, jakie pudełeczko. O! Para.
Wow! No zobaczymy, co to będzie.
Ja już przyniosłam wodę.
Michaśka, bierz ten karton.
A Michasia ma wodę.
Tu jest oto wszystko, proszę. Tu macie nakładkę piękną, a tu macie takie jednorazowe.
Mhm, czyli to jest do mycia?
Tak.
O, zaraz przynajmniej przetestujemy.
To co zakładasz? To zakładę, to jest nieproste.
Okej.
Cyk.
O, cyk.
O, i gotowe.
Tak.
I wyobraźcie sobie, że podczas czyszczenia ta stacja ozonuje To powietrze, które tam wychodzi.
Czyli?
Czyli?
Czyli nie wychodzi żaden tam bakterie, wszystko jest tutaj niwelowane w tym. Tu jest tak pyk do góry, takie woreczki macie. To na miesiąc wystarczy taki woreczek.
A
Wow.
Także tak, szczoteczka, tu jest takie coś.
zobacz, szczoteczka nawet taka. Tak, do czyszczenia.
No. To ile mamy tych woreczków?
4, więc na 4 miesiące.
Plus jeden w środku.
To na 5 miesięcy.
No, czy prawie pół roku.
No to długo. No Marek, powiem, że mnie zaskoczyłeś. Skąd pomysł w ogóle na ten zakup?
Też jestem ciekawa.
Stwierdziłem, że skoro nowe mieszkanie jest większe niż to, to kupię wam coś, co wam ułatwi życie i pomoże w sprzątaniu.
Marek, ale co to jest, ten przycisk tu?
No właśnie.
Laser, dzięki niemu ten robot jak jeździ po twoim mieszkaniu,
To co robi?
Czekaj, tata ci zaraz powie, on wszystko wie.
No chyba skoro to kupił, to wie.
to jest laser, dzięki któremu ten robot mapuje całe mieszkanie, czyli robi taką mapę, nie? I dzięki temu może też omijać przeszkody różnego rodzaju, także on się porusza wtedy nawet w ciemnościach. Może być tu ciemno, jak nie wiem co, a on będzie wiedział, jak to mieszkanie wygląda. I co wy na to?
Nie wierzę w to. Musisz nam to pokazać.
A potrafi coś jeszcze?
Może nie potrafi, ale bardzo długo wytrzymuje bateria. Jest bardzo mocna, to po pierwsze. No po drugie jest ta stacja, dzięki której te śmieci tam do środka idą i przez 30 dni nic nie musicie z tym robić. On tylko myje, czyści i wjeżdża do bazy. I jeszcze jedna rzecz.
Co jeszcze? To niemożliwe.
Myślałam, że on nie ma już więcej plusów.
Jest jeszcze do niego aplikacja w telefonie, dzięki której możecie nim sterować z dowolnego miejsca na ziemi.
Ej, to jak pojedziemy na wakacje, może posprzątać nam mieszkanie?
Wow, to jest niemożliwe.
To jest możliwe, wystarczy wziąć aplikację, pyk, pyk i wszystko zadziała. Zaraz wam pokażę. Uwaga.
No. Ale cicho chodzi.
I ruszyło.
Ciekawe, czy posprząta twój dywan.
No.
Zjechał z dywanu. Zobaczymy, czy wróci tutaj.
A czemu by nie miał wrócić?
No czasami wiesz, poziomy.
A popatrz, co tu jest. On już ten pokój sobie rysuje, widzisz?
A faktycznie, no, będzie wtedy miał ułatwione zadanie.
Wow.
No. To dzięki temu, że tam jest ten laser. O, proszę. I tu widzicie, jak on sobie ładnie...
Uwaga, przeszkoda!
No nie ma czemu nie. O.
Wow. Chyba zamieszka w moim pokoju.
A, to musisz z mamą ustalić.
Będzie podział. Dni parzyste u mnie, dni nieparzyste u ciebie.
Okej.
A ja myślę, żeby było sprawiedliwie, to może mieszkać w przedpokoju, aby do każdego pokoju sobie wjedzie.
Uuu, ale pozbierał.
O, i ciekawe. O, zebrało to!
No.
Tu pokazuje, ile baterii zostało, 15%, ile czasu działa już, jaką powierzchnię przejechał, widzisz?
Tak.
3 metry kwadratowe.
Widzę wszystkie.
O, teraz wraca do bazy, bo będzie się ładował.
No, zobaczcie.
O. Widzisz, się wyłączył?
No i...
Ale się naprawdę.
Ale że sam do bazy trafi.
A jak się naładuje, to wróci w to miejsce, gdzie skończył pracę.
To ciekawa jestem, jaki on ma teraz procent naładowania. Chyba to sprawdzimy na tym oczyszczaczu.
Właśnie.
Proszę, jaka precyzja.
No i 13%.
O.
Wow.
12.
Czyści się.
Tak samo?
No widzisz, skończy odkurzanie, wraca do stacji i się czyści.
Dobra, 14%.
O, już 14%.
No to jeszcze musimy do 100% trochę poczekać.
Oczywiście link do robota znajdziecie w opisie tego filmu.
Koniecznie wpadajcie na stronkę zobaczyć, co nam się fajnego trafiło.
To na dzisiaj to już tyle. Dajcie łapki w górę.
Dajcie łapki w górę.
No i co? Do następnego odcinka.
Do następnego odcinka.
To na razie, pa!
Pa!
I na pewno na to ułatwi sprzątanie.
No właśnie, na nowym mieszkaniu.
Pa, pa!